Witam. Przyszliśmy dzisiaj do kaczuszek naszych, karolinek. Są u nas może już 2-3 tygodnie, nie jestem już pewny. No ale powiem, że dalej są wściekłe. Siedzę z daleka teraz od nich. Takim trochę ściszonym głosem nawet mówię, żeby się nie spłoszyły, żeby móc je w ogóle pokazać. Bo strasznie się boją. Mało się o siatkę nie zabiję, jak uciekają. Siedzą teraz na kamieniach, tak jak mówię. Może mi się uda zbliżyć troszkę właśnie kaczorka, bo jest bardzo ładny, kolorowiutki. Kaczunia już jest mniej kolorowa, ale również ładna. Obserwuje mnie. Pewno bym się tylko ruszył, od razu by zwiały. Zresztą myślę, że uda się to zobaczyć, jak uciekają. Budka, którą robiliśmy dla nich, no na razie nie zdaje egzaminu. Pierwszą noc, czy nawet 2-3 noce wchodziły, nocowały. Natomiast teraz, no zamknęliśmy, bo nie ma sensu, kury wchodzą, po prostu rozgrzebują tam całą tą słomę. No a one uciekają tutaj do tego większego pomieszczenia z pawiami, no. Powiedzmy kurnika. Także jak przychodzimy wieczorem już się zamykać, to one już siedzą w środku, tam jest taka skrzynka, skrzynka ma wyłożona siankiem, więc tam po prostu wskakują i tam siedzą. Koleżanka podeszła do nas. Kaczuszka się odzywa. Spróbuję się troszkę ruszyć, żeby je gdzieś lepiej pokazać, ale to... Zaraz zobaczycie, jaka jest od razu ruch. Maleńkie, jak widzicie, są obok nowoangielskich bojowców miniatur i spójrzcie, wcale nie są większe. No, kaczka nawet nie jest, może nawet i mniejsza, niższa jest jak te bojowce miniaturki. Bardzo malutkie kaczuszki. Ładne, chciałoby się pogłaskać, dotknąć, ale to pewno jeszcze nie te, ale myślę, że jak będę miał młode od nich, to troszkę do siebie przyzwyczaję.
Na swoje kamienie znowu się przemieszczają. Kaczuszki mają taką miseczkę. Jak na razie. Do niej nalewamy wodę, tak żeby sobie z niej korzystały. No tak jak mówię, na razie, dlatego że mam tu zamiar w tej wolierce zrobić oczko. Niedużo to będzie oczko, bo tu warunków specjalnie do tego nie ma. No ale wiem, że wchodzą do tej wody i na pewno tego potrzebują, a przynajmniej do lęgów jednak kaczki potrzebują wody, by założyć jajka, więc to będzie konieczne. Stąd się doczekać młodych. Na razie muszą być w takiej miseczce. No jest zimno, jest przemarznięta ziemia. Nie ma szans, by wykopać cokolwiek im nawet. No, kaczuszki już kręcą się przy wodzie. Dostały kartofli z zasypką. Też bardzo lubią. Ojej, ten bojowiec gwiżdże. Lubią kartofelki z zasypką, więc zawsze dostają. <laughs> Jak się tam kręcą. No. A to ten mały tak daje. Ale głośny. Słyszy sebrytki. O, nie chce być dłużny.